Policjanci przysięgają na konstytucję. I chciałbym panu tutaj zacytować artykuł 32 Konstytucji. Wszyscy są wobec prawa równi. Wszyscy mają prawo do równego traktowania przez władze publiczne. Nikt nie może być dyskryminowany w życiu publicznym, społecznym lub gospodarczym z jakiejkolwiek przyczyny. I chciałem się dowiedzieć, dlaczego osoby niezaszczepione są dyskryminowane przez Komendę Powiatową Policji w Raciborzu.
Wie pan co, na pewno nie są. To jest tylko wskazanie jednej z form złożenia skargi lub jakiegoś wniosku. Istnieją jeszcze różne właśnie formy, tak jak jest tam poniżej wspomniane. Można to zrobić listownie lub zapytać lub mailowo, prawda? Więc uważam, że jeżeli każda osoba, która chce uzyskać jakąś odpowiedź, informację, złożyć skargę na policjanta, na działalność instytucji, to spokojnie, bez problemu może sobie to złożyć.
Jak to ma się do tego, że jest to niezgodne z konstytucją, na którą przysięgają policjanci? Tutaj też trzeba sobie zadać pytanie, czy przypadkiem wy nie łamiecie prawa, wy jako instytucja publiczna, tym bardziej policja, która ściga złodziei, bandytów, tak? Wprowadzacie segregację sanitarną, dyskryminujecie osoby niezaszczepione, ograniczacie im możliwość składania skarg i wniosków ze względu na to, że nie przyjęli.
Nie, wie pan co, tak jak mówię, nic nie ograniczamy. Jeżeli ktoś chce złożyć skargę czy wniosek, tak jak mówimy, wskazujemy jeszcze pozostałe formy, z których może każdy obywatel skorzystać.